Dzień dobry, z tej strony Matisowy i zobaczcie, co mamy dzisiaj na biurku. To najnowszy iPad Pro na M4 w wersji 13-calowej oraz Apple Pencil Pro. Zrobimy sobie unboxing oraz szybki first look. Nie ukrywam, że cały dzień na to czekałem, także zabierajmy się już może za unboxing iPada. Nie są one już w folii i jak możecie zauważyć, pudełko jest definitywnie mniejsze niż przy poprzednich iPadach. Pudełko od poprzedniego iPada było dosyć grube, to jest definitywnie cieńsze, ale nie dzisiaj o old tech, tylko o nowej technologii, więc bierzemy się za unboxing. I tasiemka numer 2. No i zobaczmy, co my mamy tutaj w środku. Jaki on jest duży. Coś pięknego. I lekki. Czuję się, jakbym trzymał jakiś zeszyt, a nie iPada. No dobra. What the... Wow. Ale to jest ładne. Nie mogę. No i jest duży. Jest mega duży. Jak możecie zobaczyć, kamerka jest już tutaj na górze, bo w poprzednich iPadach była po prostu w tym miejscu. No i nie było to dosyć dobre rozwiązanie, bo jak się było na jakimś kolu czy coś, no to jednak kamerka w tym miejscu było dosyć krzywo, a teraz będzie na górze, więc mega cool. Co jeszcze tutaj mamy? Oh my god, czarny kabel. Nie widziałem jeszcze czarnego kabla apple'owskiego, widziałem tylko te białe, a to jest jeszcze ten pleciony kabel, więc w ogóle mega... Bardzo ładny kabelek, żeby sobie ładować naszego iPada. Widzę, że te końcóweczki tutaj są takie dosyć matowe, nie są już błyszczące, więc nie będą się tak rysowały. No i mamy tutaj zaskoczenie, bo nie ma w zestawie kostki ładującej. Co ja o tym sądzę? Słuchajcie, ja mam swoje kostki, mam multum swoich kostek. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach, gdzie już tych urządzeń troszeczkę wyszło, każdy ma w domu jakąś kostkę na USB-C. Apple tłumaczy się to, że robi to dlatego, żeby było bardziej ekologicznie. No i te mniejsze pudełka, chociaż wydaje mi się, że w takim pudełku ta kostka by się jednak zmieściła. Na pewno by się zmieściła, słuchajcie. Ale z kolei zapaleni fani, a raczej hejterzy twierdzą, że to nie jest ekologia, tylko to jest po prostu po to. Mniejsze pudełko i brak kostki jest po to, żeby więcej zmieściło się na palecie. No i mamy tutaj, słuchajcie, kolejne zaskoczenie, bo nie ma już naklejek. Już nie ma tych kultowych naklejek, które zawsze były w pudełkach od urządzeń Apple. Wydaje mi się, że ci, którzy kolekcjonują takie naklejki, a ja mam takich naklejek całą kopertę, to niedługo będą mieli po prostu rzeczy kolekcjonerskie. Te naklejki staną się po prostu kolekcjonerskie. Kostkę do ładowania chowam, bo nie było jej w zestawie. Lecimy dalej, moi drodzy. Mamy tutaj Apple Pencil Pro. Ja mam w tej kolorystyce fioletowo-różowej, ale Apple wydaje je w 5 różnych wersjach kolorystycznych. Bardzo fajnie, że coś takiego zrobili, bo to pudełko jednak może być rzeczą, która po prostu by nam tutaj zdobiła na półce i wygląda naprawdę fajnie, więc jeżeli ktoś chce sobie dobrać jakąś odpowiednią dla niego wersję kolorystyczną, to jest taka możliwość. Dobra, i tutaj jest tylko jedna tasiemka, słuchajcie.
Yeah. Czuję się, jakbym otwierał jakąś różdżkę z Harry'ego Pottera. Okej. No i jest nowy Apple Pencil Pro. Ciężki, ale bardzo podobny, chociaż może i cięższy niż zwykła wersja Apple Pencila. No i wyjmujemy sobie go z folii. Jest mega przyjemny w dotyku. Bardzo fajny. Dobra. No i to jest najpewniej tyle. Mamy oczywiście standardowo papierologię. That's it. Mega ekscytujący unboxing. Troszkę mi przykro, że jakby słuchajcie, no nie wiem, no nie ma nic więcej w tych pudełkach. Kiedyś były te urządzenia, no to mega lubiłem sobie po prostu podglądać, patrzeć, co tam jest ciekawego, a teraz no nie ma już takiego feelingu. Niestety, ale przejdźmy do iPada, do samego iPada. Ale te pudełka w ogóle strasznie syfią mi biurko. Odpalamy to cudeńko. Jest Apple logo. Zobaczymy, co za chwileczkę nam się tu pokaże. Hello! No dzień dobry, mój drogi. Okej, no i przejdźmy sobie do konfiguracji. Apple Pencil pewnie jeszcze nie działa. Polski, Polska, <laughs> wygląd. Dobra, standardowy, skonfiguruj bez innego urządzenia. Wi-Fi się połączę wyjątkowo. W ogóle ten wyświetlacz ma mega fajny feeling, bo to jest tandem OLED, czyli taki podwójny OLED. No w każdym razie wyświetlacz OLEDowy. No i no, pikseli to ja tu nie jestem w stanie zauważyć. No za nic nie zauważę tutaj pikseli. Dobrze, iPad nam się aktywuje. Uaktualnij później. Dalej. Skonfiguruj dla siebie. Face ID! Wow! A wiecie, że ja nie miałem nigdy Face ID w iPadzie? Obróć do orientacji poziomej. Dobra, to jest troszeczkę nowość. I słuchajcie, nie wiem, jak będzie z tym Face ID, czy ono będzie działało, jeżeli będziemy trzymali iPada w ten sposób. No bo teraz ta kamerka i te czujniki w takim razie rozumiem, że są tutaj na górze. Dobra, zaczynamy, konfigurujemy sobie. Stanę, żeby było widać. Konfiguracja Face ID jest zakończona. Utwórz kod iPada. Czy logować się do Apple ID? Ja się jeszcze zaloguję do Apple ID. Dobra, mam kodzik. Pozwól. No i jest. Jezu, jakie to jest świetne, że ja nie muszę szukać telefonu, tylko po prostu wpisuję sobie kod z zegarka 289. W tym momencie iPad loguje się nam do iClouda, więc zróbmy sobie może porównanie do iPada Air na M1, przede wszystkim wielkościowe. Więc tak, to jest 10,9 cala, tutaj mamy 13 cali. Wielkość, no widzicie, jest totalna różnica. Tutaj mamy księżycową poświatę, tutaj mamy Space Gray albo jeszcze w ogóle jakiś ciemniejszy, czarny kolor. No ale jeśli chodzi o grubość, to będzie... <gasps> Co? Jako ciekawostkę powiem Wam to, że to jest w ogóle najcieńszy iPad, w ogóle najcieńsze urządzenie od Apple w historii. A dla przypomnienia pokażę Wam w ogóle, jak wyglądały na przykład iPody. Tutaj mam iPoda, no i zobaczcie, jakie to było grube. O, grubościowo. No ale też nie porównujmy, bo w tym iPodzie jest w ogóle dysk HDD, więc dysk talerzowy jest w środku. To jest w ogóle ciekawe, bo ten iPod miał nie 128, nie 64, nie 8, nie 16 giga, a 60 giga, więc w ogóle strasznie ciekawe. Ale dobra, old tech, tak jak mówiłem, idzie w odstawkę póki co.
<laughs> No i mamy jeszcze jedną różnicę, mianowicie w iPadzie Pro nie ma Touch ID, no a w iPadzie Air jest Touch ID. Z kolei w iPadzie Air nie ma Face ID, ale wydaje mi się, że to Touch ID jednak by się zmieściło, żeby były obydwie rzeczy. No ale no chyba nie można mieć wszystkiego. Dobra, róbmy tak, jak Apple przykazało, czyli vertical. Wpisuję sobie hasło, którego chyba zapomniałem. iPad Vita, zaczynamy. No i teraz rzecz, która mnie bardzo interesuje, czyli podepnijmy sobie Apple Pencil po raz pierwszy. No i ta piękna animacja. Dalej, witamy. Spróbuj ściśnięcie. No i to są właśnie nowe features Apple Pencila, bo gdy ściskamy go, tak wyskakują nam różne opcje i ja czuję, no wy tego nie poczujecie, ale on dosłownie wibruje. Jest takie... <laughs> Dodaj do aplikacji znajdź. To jest też mega fajna nowa funkcja nowego Apple Pencila Pro, że możemy lokalizować go tak jak AirTaga, tak jak urządzenia ogólnie Apple'owskie. To jest mega fajne, dlatego że no kto nie zgubił Apple Pencila? Słuchajcie, rysuje się w łóżku, trzyma się go w torbie czy coś. No i zawsze idzie ten Apple Pencil zgubić, więc moim zdaniem mega przydatne. Sprawdźmy sobie jeszcze notatki i rysowanie, jak to działa. Mega przyjemnie. No i teraz gdy sobie ściskam, to mogę sobie wybrać na przykład gumkę, co jest bardzo spoko. Czy ja mogę sobie tu jeszcze pogrubić? Fajnie by było. Dobra. No i to jest fajne, dlatego że zazwyczaj, gdy rysowałem coś, to w ogóle musiałem się przeklikać tutaj w rogu, no i dopiero sobie wybierać te pisaki, nie? A teraz mogę sobie ścisnąć pencila. Też można to zauważyć, tylko ja musiałbym to jakoś pod kątem wam nagrać, bo widać cień tego pencila. W sensie jakby trochę widzicie, pojawia się cień. No ale dobra, odpalmy sobie Procreate'a, bo mamy teraz taką opcję, że w momencie, w którym mamy jakiś pędzel, który... Ja widziałem taką opcję, oczywiście nie mogę jej teraz uruchomić, bo ja na co dzień nie rysuję w Procreate'cie, ale wkleję Wam tutaj wideo. W momencie, w którym mamy taki płaski pędzel na przykład, to gdy obracamy sobie pencila, to on niby też ma nam rysować. Muszę to znaleźć na Google, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, ja już wszystko wiem, jak się okazuje, na stronie Procreate'a w App Store jest napisane Full support for the new Apple Pencil Pro is coming soon. Czyli oni się chwalą tą funkcją, ale tej funkcji jeszcze nie ma. Czegoś mi tutaj, słuchajcie, brakowało. Chwalili się również Final Cutem w wersji drugiej i nadal tego Final Cuta na iPada nie ma. No więc jakby widać, że urządzenie zostało wypuszczone, ale <laughs> większość funkcji jeszcze nie została wypuszczona, co troszeczkę mnie denerwuje. Odpalam sobie jeszcze, słuchajcie, Lightrooma, dlatego że byłem ostatnio w przepięknym miejscu nad Narwią, w Serocku, w kompleksie domków, które nazywają się Domki nad Narwią. I robiliśmy tutaj multum przepięknych zdjęć i chcę zobaczyć po prostu, jak tutaj kompatybilność Pencila. Mam takie jedno ładne zdjęcie i ja mam taki jeden trik, bo dodaję sobie maskę. No i mogę sobie teraz dorysować właśnie poświatę wokół. Jeju, no tutaj jest ta przyjemność. W ogóle te czernie są idealnie czarne, więc dla kogoś takiego jak ja, dla fotografa, dla filmowca to jest mega przydatne, słuchajcie. Chodzi mi też o to, że ten iPad dzięki temu, że jest duży, bo ja na moim iPadzie Air no jednak nigdy nie obrabiałem jakoś bardziej zdjęć, bo jednak tutaj no jest to małe i ciężko tak sobie popracować, pobawić się, a tutaj no to jest jak taka kartka papieru, jak taki prawdziwy tablet graficzny, więc jednak można sobie rozłożyć te ręce i sobie rysować. Robię taki trik, że jak mamy lampeczki, to rysuję sobie tutaj maskę i teraz mogę sobie w efektach ściągnąć trochę przejrzystości, dzięki czemu te lampeczki nam się troszeczkę rozświetlają, tylko z tym też nie można przesadzić, to jest taki subtelny efekt moim zdaniem. No i na tym to ja mógłbym sobie obrabiać zdjęcia, moi drodzy. Kolory są przepięknie nasycone na tym iPadzie. Musicie uwierzyć mi na słowo, bo na pewno nie zobaczycie tego tak pięknie na odcinku jak na żywo, ale zawsze możecie wpaść do salonu i zobaczyć, więc teraz chwila na fragment sponsorowany. Sponsorem tego odcinka jest Lantre. Dzięki ich uprzejmości mam właśnie te nowe urządzenia do testów. No i jeśli chcielibyście sobie zobaczyć takie urządzenie, możecie wpaść do salonu. Tam wszystkie urządzenia są wystawione, można sobie posiedzieć, potestować, posprawdzać, zawsze ktoś z obsługi Wam doradzi. A ja z kolei uczestniczę w programie Lantre Lab, gdzie Lantre udostępnia twórcom internetowym urządzenia od Apple do testów, więc mega fajnie i bardzo cieszę się, że mogłem z tej opcji skorzystać również przy tej premierze iPadu. No ale wróćmy sobie do sprawdzenia iPada. Sprawdźmy sobie jeszcze jedną rzecz, czyli Face ID w trybie wertykalnym, dlatego że działa, od razu mi odblokowało, jak widzicie, bo ta kamerka jest tutaj w tym miejscu, w sensie ten cały system. No i sprawdźmy sobie aparat. No aparat jak aparat, moi drodzy, jeśli chodzi o iPady, no to uważam, że jest to tylko kamerka do po prostu rozmawiania przez telefon czy coś tego typu, więc jednak nie ma czego tutaj dużo oczekiwać. Ale sprawdźmy sobie jeszcze tylną kamerkę w ogóle, bo podobno teraz te kamerki wprowadzili o wiele lepsze w tylnej kamerce. No i słuchajcie. <laughs> No i słuchajcie, w ten sposób można nagrywać. Ja czuję się po prostu jak taka babcia na weselu czy coś, która chodzi z tym tabletem i robi zdjęcia. Mega ciekawie, ale no myślę, że nie jest to opcja totalnie <laughs> jakaś do używania. Jak z jakością, no to ocencie sobie sami, no bo jednak. <laughs> Ej, to ma flesza! What the... Ej, dobra, ten iPad ma flesza. Czy wy widzieliście iPada z flashem? Pytanie, czy można też używać tego jako latarki? Można! Wow! Ej, to jest mega zarąbiste. Dobra, ja bym chciał jeszcze przetestować FaceTime'a. Kurczę, nie mam do kogo zadzwonić, kto by odebrał, bo... No, co za... Po prostu idę napisać wiadomość. Dzwonię na odcinku. Przetestować kamerkę. W ogóle też zauważyłem, że Pencil odpowiada haptycznie, czyli wibruje w momencie, w którym na przykład klikamy sobie, żeby polajkować wiadomość czy coś takiego. Na iPhone'ach to jest jakby dosyć typowe, bo na iPhone'ie po prostu sobie, no co robimy? No na iPhone'ie po prostu dotykamy mocniej i jest ta odpowiedź haptyczna, ta wibracja, a tutaj jak klikamy pencilem, to on wibruje i to jest mega fajne. No siemka, dzwonię do Ciebie na odcinku. Co myślimy o jakości?
Wow, wygląda super.
Ale teraz jest w ogóle fajne to, że można... Kamera za tobą podąża, nie?
Ale w ogóle mega głośno cię słyszę, jakby czuję się, jakbym rozmawiał z jakiegoś laptopa, powiem ci.
Tak?
No, ej, jest, aż się echo niesie po pokoju, what the... No dobra, to taki teścik, dziękuję.
Pa.
Pa! Feeling rozmawiania przez FaceTime'a jest mega mocny, dlatego że no jednak ten ekran jest duży i jednak widzisz swojego rozmówcę mega dużego. No wiadomo, że ja czasami rozmawiam też na Macu, ale jednak tutaj to jest takie urządzenie, które bierzesz, przenosisz i jest mega cool. Jest jeszcze jedna rzecz, którą mega chętnie przetestuję, czyli używanie tego iPada jako drugiego monitora, dlatego że ja w swoim domu nie korzystam z drugiego monitora, bo nie potrzebuję. Mój 14-calowy MacBook Pro mi totalnie wystarcza. Udostępniam sobie ekran z mojego Maca. No i chcę zobaczyć, jak z jakością. Ej, jakość jest dokładnie taka sama. Nie, nie wierzę w to. Ten iPad zostaje u mnie. Jakość tego jest tak dobra. Działa to, słuchajcie, w ten sposób, że w momencie, w którym potrzebuję drugiego monitora, po prostu z mojego Maca klikam sobie udostępnij ekran na iPada i wybieram sobie po prostu urządzenie. No i w tym momencie tak jakby mamy kompletny setup. Tutaj mam jakąś przeglądarkę plików z Final Cut Pro, a tutaj mam już ten program cały Final Cut Pro, czyli mój program do montażu. Myślę, że prędzej niż kupię sobie Studio Display, zostanie u mnie po prostu iPad Pro jako drugi monitor. W ogóle widać totalnie, jak ten iPad zbiera odciski palców. Jednak case moim zdaniem to jest must have. Jeśli jesteście zainteresowani tematem i ciekawi Was, co jest w tym nowym iPadzie, jakie specyfikacje, jakie nowości, to zapraszam Was do odcinka, w którym komentuję konferencję Apple'owską, która odbyła się, no myślę, że ze 2 tygodnie temu. Tymczasem ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. My widzimy się na recenzji tego iPada i najprawdopodobniej też na odcinku, w którym obrabiam zdjęcia na tym iPadzie, bo byłem ostatnio w Norwegii, w ogóle wróciłem wczoraj i szybko nagrywam ten odcinek i za chwilę jadę na kolejny wyjazd do Berlina, ale nieważne. Więc na takie odcinki Was zapraszam. Tymczasem do zobaczenia, do widzenia.